Cześć! Z tej strony Tom. Tym razem pokażę Ci, jak w szybki, prosty i tani sposób sprawić, że Twoja ściana nabierze pikselowego wyrazu. Oglądaj i sprawdź, jakie to proste.
Temat jest banalnie prosty. Potrzebujemy tylko papier samoprzylepny wycięty w małe kwadraciki. W moim przypadku są to kwadraty dwa na dwa centymetry wycięte z folii winylowej używanej do wyklejania reklam. Nic jednak nie stoi na przeszkodzie, abyście użyli zwykłego papieru samoprzylepnego, który kupicie w każdym sklepie papierniczym. Najważniejszy jak zwykle jest początek. Należy zaznaczyć sobie prostą linię, według której będziemy kleić. Przyda się również drobny element, który będzie stanowił odstęp między naszymi kwadratami. W końcu chcemy, aby wszystko wyszło równo. W internecie znajdziecie mnóstwo gotowych wzorów. Wystarczy, że w wyszukiwarce wpiszecie perler patterns. I oto cała filozofia. Mówiłem, że banalne. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, a oto efekt mojej pracy. I to już wszystko. Jeśli filmik Wam się spodobał, liczę na Wasze lajki oraz suby. Do zobaczenia!